Chcesz w końcu zwiększyć swojego maksa na ławie? Pokażę Ci, jak zrobić to w prosty sposób. Zakładasz na sztangę nowego maksa, ustawiasz się na ławie, wyjmujesz sztangę ze stojaków, opuszczasz ciężar, chcesz wycisnąć, ale nie poszło. Jeśli chcesz w końcu wywalić nowego maksa na klatę, to następnym razem zamiast wymachów ramion i rozgrzewania się pustą sztangą, zrób kilka serii wstępnych. Polegają one na zrobieniu kilku serii z mniejszym ciężarem, daleko od upadku, a dzięki nim pobudzisz swój układ nerwowy, zmniejszysz ryzyko kontuzji i wyciśniesz więcej kilogramów. W pierwszej serii wstępnej załóż około trzydzieści procent ciężaru, jaki chcesz wycisnąć, i zrób nim od sześciu do ośmiu powtórzeń. W drugiej serii załóż około sześćdziesiąt procent ciężaru i zrób nim od pięciu do siedmiu powtórzeń. W trzeciej serii załóż około osiemdziesiąt procent ciężaru i zrób nim od dwóch do czterech powtórzeń. Po ostatniej serii wstępnej zrób od dwóch do trzech minut przerwy i wyciskaj nowego maksa. Napisz w komentarzu, jakiego masz maksa na ławie.